Witam serdecznie, nazywam się Michał Śmigiel. Ostatnio robiliśmy dużo egzaminów licencjackich na matematyce na Uniwersytecie Wrocławskim. Dzisiaj coś innego, analiza matematyczna jeden dwa, egzamin z dwa tysiące czternastego roku w wykonaniu pana Pietraszki. No ja nie studiowałem na Politechnice, to nie znam, ale z tego co słyszę od uczniów, znana postać. I co? I tutaj mamy kilka zadań. Zacznijmy pierwsze. Wyznacz sinus dwa x, gdy dwa logarytmy o podstawie cztery z cosinus x minus logarytm o podstawie dwa z cosinus x plus pi drugich równa się dwa. No to co? Czyli nasza treść. dwa logarytmy czwartego stopnia z cosinus x minus logarytm drugiego stopnia y, o podstawie dwa z cosinus x plus pi drugich równa się dwa. To moja propozycja tutaj troszkę to sobie przekształcić, poprzekształcić. Po pierwsze mamy taki wzorek, który mówi, że logarytm o podstawie a do potęgi b z c do potęgi d równa się d przez b logarytmu o podstawie a z b. Czwórka to jest dwa do drugiej, więc możemy, czyli możemy to napisać jako dwa do drugiej. Tu żadnej potęgi nie mamy. Tę dwójkę możemy jako jedną drugą wyciągnąć przed logarytm, czyli wyjdzie nam logarytm o podstawie dwa z cosinus x minus logarytm o podstawie dwa z cosinus x plus pi drugich. Teraz, o, w sumie mogłem to od razu zwrócić uwagę. Co to jest cosinus x plus pi drugich? A jak ja mam wykres funkcji cosinus, ona idzie mniej więcej tak. X plus pi drugich, tu jest pi drugich, to x plus pi drugich, a jak tutaj, o, jeszcze sobie narysuję sinusa. O, sinus mniej więcej tak będzie wyglądał. X plus pi drugich to jest minus sinus x. To jest minus sinus x. Czyli co? Ja to sobie właśnie jeszcze zamienimy. Logarytm o podstawie dwa z cosinus x minus logarytm o podstawie dwa z minus sinus x równa się dwa. Teraz mam te same podstawy logarytmu i mam odejmowanie logarytmów. No to ja wiem, logarytm o podstawie a z b minus logarytm o podstawie a z c równa się logarytm o podstawie a z b dzielonego na c. Czyli mogę to sobie zapisać, że to jest logarytm o podstawie dwa z cosinus x przez minus sinus x. To się ma równać dwa.
Logarytm o podstawie dwa, no jeszcze definicja logarytmu. Logarytm o podstawie a z b równa się c, wtedy i tylko wtedy, kiedy a do potęgi c równa się b. Czyli przepisując to tutaj, dwa do drugiej ma się równać minus cosinus x przez sinus x. To jest czwórka, czyli co? Czyli cosinus x ma być równe minus cztery sinus x. Podstawiamy do jedynki trygonometrycznej, czyli sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat to będzie szesnaście sinus kwadrat x, to czyli razem siedemnaście sinus kwadrat x ma się równać jeden, czyli sinus kwadrat x równa się jedna siedemnasta, czyli sinus x równa się plus minus jeden przez pierwiastek z siedemnastu. A wtedy stąd cosinus x będzie równy minus plus cztery przez pierwiastek z siedemnastu. Minus plus w sensie, jak tu sinus będzie jeden przez pierwiastek z siedemnastu, to cosinus będzie minus cztery przez pierwiastek z siedemnastu. I co? I chcemy wyznaczyć sinus dwa x. Sinus dwa x, i to jest warto znać jakby ten wzór. Sinus dwa x to jest po prostu dwa razy sinus x razy cosinus x. To my już wiemy. dwa sinus to jest plus minus jeden przez pierwiastek z siedemnastu. Cosinus to jest minus plus cztery przez pierwiastek z siedemnastu. W obydwu przypadkach będzie dokładnie jeden minus, czyli będzie minus pierwiastek z siedemnastu razy pierwiastek z siedemnastu to siedemnaście. dwa razy jeden razy cztery, osiem. Minus osiem siedemnastych. Tu można by jeszcze rozważać właśnie jakąś dziedzinę, coś takiego, ale w zasadzie nas x nie interesuje. Nas interesuje tylko ta wartość yy, sinus dwa x. No, no to musiałoby być dodatnie, minus sinus x też musiałby być dodatni, więc to pewnie jakaś trzecia ćwiartka. I wtedy, jeśli to istnieje, to takie jest właśnie rozwiązanie. Dziękuję.